Kto za 100 lat opanuje świat?
O matko. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, to mrówki, ale nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc.
Gdzie strumyk płynie z wolna?
Tam, gdzie szybciej płynie czas.
Keczup czy musztarda?
Keczup.
Co było pierwsze, jajko czy kura?
Też próbuję odpowiedzieć sobie na to pytanie, nie znam odpowiedzi.
Czego nie możesz sobie odmówić?
Słodyczy.
Gdy byłam mała, myślałam, że...
Że zostanę księżniczką.
Jakie masz hasło do maila?
Nie powiem. <laughs>
W mojej lodówce zawsze jest...
Światło.
Jak umarło Morze Martwe?
To ono umarło?
Jak nazywa się samiec biedronki?
Pan Biedroń?
Wyobraź sobie, że cały świat cię słucha. Co mówisz?
I oto staję ja cała na biało.
Która piosenka jest według ciebie hitem wszechczasów?
Wszechczasów. Chciałabym powiedzieć coś aktualnego, ale zawsze uciekam wstecz, więc znowu ucieknę i byliby to Stonesi Satisfaction.
A dlaczego?
Bo ja lubię te rock'n'rollowe klimaty.